Jak szybko rozpocząć zdrowy tryb życia? To pytanie często słyszę, więc zdecydowałam nakręcić dla Was o tym odcinek. Oto on. Pierwszym, najważniejszym punktem jest Twoje nastawienie. Musisz wiedzieć, że już czas na zmiany. Daj z siebie 100% i zacznij wszystko z uśmiechem na twarzy. Po drugie, nic nie wychodzi perfekcyjnie bez dobrze opracowanej strategii. Zaplanuj całą swoją metamorfozę. Punkt po punkcie, każdy krok. Pomocny w tym będzie jakiś fajny terminarz, żebyś miała wszystko pod kontrolą. Oczywiście tylko na początek. Wyrzuć całe śmieciowe jedzenie z domu i idź na zakupy. Przed wyjściem wypisz sobie wszystkie rzeczy, jakie chcesz kupić. To mega ułatwia sprawę. Lista powinna zawierać najwięcej warzyw, owoców, produktów z pełnego ziarna, jak kasze, płatki, czy też bakalie, zdrowe tłuszcze oraz chude białko. Znajdź swoje ulubione dania. Postaw przede wszystkim na śniadanie, bo to od niego zależy, ile będziesz mieć energii w ciągu dnia. Ja jestem totalnym owsiankomaniakiem. Każdy dzień zaczynam od płatków owsianych zalanych wodą z siemieniem lnianym i bananem lub też od fajnie skomponowanej mieszanki musli. Ostatnio w ogóle jestem zachwycona taką tubą Mixit. Na ich stronie sami możecie sobie stworzyć musli. Wybieracie zboża, owoce suszone, orzechy i inne dodatki, jakie lubicie. I później taki miszmasz łączycie z mlekiem lub jogurtem naturalnym. Pysznie i zdrowo. Poza tym nic nas tak nie motywuje jak nowy zakup, prawda dziewczyny? Zainwestuj w jakiś fajny strój na siłownię, a będziesz na nią szła ze zdwojoną siłą. Dzięki temu będziesz czuć się pewniej i piękniej. Kolejnym punktem są Twoje wymiary. Zmierz się w pasie, biodrach przed swoją przemianą. Będzie to motywacyjny bodziec dla Twojego umysłu, że w końcu musisz się za siebie wziąć. Zrób to tylko na samym początku. Nie patrz obsesyjnie na liczby, no bo to nie one są miarą Twojego szczęścia. Zacznij ćwiczyć! Nie od dziś wiadomo, że sport to zdrowie. Wprowadź do swojego dnia więcej ruchu. Powinnaś codziennie przynajmniej przez pół godziny mieć jakąś aktywność fizyczną, która da Ci powera i przyspieszy metabolizm. Wychodząc z domu zawsze zabieraj ze sobą odżywcze przekąski, jak jakiś owoc, batonik musli, który zaspokoi Twój głód i odciągnie Cię od nieprzewidzianego jedzenia na mieście, oraz nie zapominaj o butelce wody.
Edukuj się. Nic niestety nie przychodzi łatwo, dlatego jeśli chcesz zdrowo się odżywiać, ale się na tym nie znasz, zacznij czytać artykuły, książki poświęcone kulinarii, zdrowym potrawom. Bądź na bieżąco ze wszelkimi nowinkami żywieniowymi. Żeby czegoś się nauczyć, musisz się postarać. A najlepiej powiedz wszystkim swoim znajomym, co zamierzasz zrobić. To będzie dla Ciebie kolejny powód, że nie możesz zrezygnować ze swojego postanowienia. Rozpoczynasz nowy, zdrowy rozdział swojego życia, który wbrew pozorom wcale nie jest drogi. Przestaw swoje myślenie. Zdrowy tryb życia to nowy lifestyle na całe życie. Pokochaj go. Dajcie znać, czy podejmujecie wyzwanie i co chcielibyście w następnym filmiku. Pa!
Tonight I'm on my own and I'm feeling sexy. I'm gonna let it all go. I wanna go crazy. See you staring with those big brown eyes. I feel you following me side to side. But baby, if you wanna get with me, you better try another time. I'm dancing on my own tonight. I'm taking over. I'm stronger on my own tonight. Dancing till sunrise, all night. On my own tonight. Don't need drinks that are free. Just a dance floor and me. Single girl on a mission for some fun. I'm taking over. I'm stronger.